Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Wy macie budynki, my mamy wiarę. Współczesny slogan, który również odnosi się do postaci świętego Atanazego, który miał właśnie te słowa powiedzieć, żyjąc w IV wieku, odnośnie heretyków ariańskich. W IV wieku panowała bardzo podobna sytuacja w kościele, którą mamy teraz. Struktury były przesiąknięte duchem arianizmu, ponieważ, jak to się nawet mówi, 80% biskupów miało być heretykami, ale przeciwko nim stanął jeden. Jeden, który przedkładał wiarę, prawdziwą wiarę w bóstwo naszego Pana Jezusa Chrystusa, opartą o filar tradycji, nad herezje głoszone przez hierarchię. Między innymi również przez Liberyniusza, który był wtedy papieżem, który zgodził się na heretyckie wyznanie wiary, który także współpracował z Arianami. Mimo że ta herezja została potępiona w 325 roku, no to również ona została, można powiedzieć, potępiona dzięki świętemu Atanazemu. Przez co również Arianie do końca jego życia nie zapomnieli mu tego. A był on wtedy zaledwie diakonem kościoła aleksandryjskiego. Dopiero po śmierci biskupa Aleksandrii sam obejmuje katedrę po nim. Natomiast również święty Atanazy Wielki jest znany z tego, jak ma wyglądać święte nieposłuszeństwo w Kościele, ponieważ święte nieposłuszeństwo polega na prawdziwym posłuszeństwie prawdziwej wierze, a nie potępionym błędom, które mogą nawet przechodzić przez usta hierarchii. I tak zobaczmy na postać świętego Atanazego. On pięciokrotnie był ekskomunikowany. On mimo to dalej święcił kapłanów, święcił biskupów, po prostu kontynuował działalność misyjną Kościoła. To, żeby Kościół nie upadł pod naporem herezji ariańskiej, mimo że niejednokrotnie musiał uciekać właśnie, ponieważ został wyrzucony ze swojej własnej stolicy biskupiej. Niejednokrotnie cesarze, którzy się pojawili w terytorium Rzymu, a właściwie można powiedzieć sobie już tej wschodniej części tego Rzymu, bo mówimy tutaj o północnej Afryce. Byli także Arianami, mieli sympatie poariańskie. Gdyby nie cesarz zwany Julianem Apostatą, samo zresztą słowo apostata mówi o nim wiele, który udzielił amnestii świętemu Atanazemu, on de facto tułałby się po całym świecie, ponieważ nawet lokalne synody po soborze w Nicei, który raz jeszcze przypomnę, wyklął arianizm i zdogmatyzował credo, które do dzisiaj zresztą odmawiamy podczas mszy świętej. Także święty Atanazy Wielki był na wygnaniu, de facto raz był na tej swojej stolicy biskupiej, raz go nie było, bo jego funkcję przejął jakiś inny heretyk. Ale święty Atanazy Wielki był również znany z tego, że pozostał wierny swojemu kościołowi. Pozostał przede wszystkim wierny tej doktrynie, którą nikt nie chciał uznać, mimo że ona była uchwalona przez sobór. I tak arianizm, mimo że został potępiony właśnie w 325 roku, przez kilkadziesiąt lat sprawował pieczę nad kościołem. Mieli oni papieża po swojej stronie, który co prawda był przez nich przymuszany, ale jednak wola skazywała jego na to, że bardziej był on po ich stronie niżeli po stronie Atanazego, skoro nawet samego Atanazego ekskomunikował. Rodził się wtedy także taki ruch, który był zwany Lucyferianami. Nie mylić do tego z żadnymi satanistami, był po prostu taki biskup Lucyfer, którego zwolennicy stwierdzili, skoro Liberyniusz, który jest papieżem, nie jest z nami, to my nie jesteśmy z nim, ponieważ on nie wyznaje prawdziwej wiary, zakładamy swój własny kościół. Czyli de facto była to taka schizma, która już walczyła z papiestwem od IV wieku, ponieważ te papiestwo było opanowane przez Liberyniusza, który miał co najmniej naloty heretyckie, chociaż żaden sobór nie stwierdził, że był on heretykiem, to jednak w kościele katolickim nie jest on traktowany jako święty. Zobaczmy także na postawę świętego Atanazego. Co on robił w chwilach prześladowań? W chwilach prześladowań on nie tracił wiary. Uciekał, tak jak o tym mówi dzisiejsza Ewangelia. Pan nasz Jezus Chrystus zapowiada właśnie, że będziecie uciekać. To jest zresztą, tak jak mówi to sam święty Atanazy Wielki, komentując dzisiejszy moment, czy właściwie fragment tej Ewangelii. Będziecie uciekać po różnych miastach. Jeżeli ktoś jest na dachu, niech nie schodzi do swojego mieszkania po płaszcz. Jeżeli ktoś jest w polu, niech nie wraca do miasta, ponieważ jest to nawiązaniem do tego, jak Pan Bóg w Starym Testamencie uczynił także te miasta ucieczki dla tych wszystkich, którzy niewinnie kogoś mogli zamordować, żeby nie ulegli oni pomście ze strony właśnie mściciela czyjejś krwi, który był zwykle czyimś krewnym, i właśnie aby uchronić tą osobę, która niewinnie spowodowała jakieś zło, Pan Bóg ustanawia w każdym plemieniu takie miasta ucieczki, gdzie wszyscy mogli przebywać i czuć się bezpiecznie, nie mogli tam zostać oni zamordowani. No chyba że się okazało, że kłamali i z premedytacją kogoś zabili, wtedy taką osobę wydawało się mścicielowi krwi. Natomiast jeżeli byli oni niewinni pod tym względem, musieli przebywać w obrębie tego miasta aż do śmierci arcykapłana i dopiero wówczas mogli opuścić je bez już tego skrupulanctwa, że mogą oni zostać aby dorwani przez tego mściciela krwi, bo wtedy on również tracił prawo do tego, aby również pomstę ponieść na tej osobie. Natomiast jeżeli ktoś świadomie opuścił te miasto ucieczki, również jeżeli go złapał taki mściciel krwi, to mógł wymierzyć mu sąd. Czyli krwią płaciło się wtedy za krew. Natomiast Pan nasz Jezus Chrystus niejednokrotnie właśnie w nawiązaniu do dzisiejszej Ewangelii sam daje przykład tego, jaka powinna być postawa katolika w chwilach prześladowań. Zobaczmy zresztą na samych apostołów. Oni nie bali się znosić także biczów za Pana naszego Jezusa Chrystusa, jak to robili Piotr i Jan, ale także nie szukali jakiejś konfrontacji z tymi wszystkimi, którzy i tak nie chcą przyjąć prawdy. Po prostu walczyli oni prawdą, ale ta walka nie polega na tym, że idą oni i ślepo oddają życie, wtedy jeszcze kiedy nie nadszedł na to czas, ponieważ Pan Bóg przeznaczył im odpowiednią godzinę, czas i miejsce do tego, aby dali największe świadectwo wiary świadectwem swojego własnego życia, a właściwie tracąc je dla imienia Pana Jezusa.
Natomiast naszym głównym zadaniem jest to, abyśmy nie narażali naszego życia na darmo, można powiedzieć, straconą szansę do tego, abyśmy mogli zanieść świadectwo tym, którzy i tak go nie będą słuchać, tylko mamy iść do tych, którzy będą nas słuchać. I właśnie dlatego święty Atanazy Wielki niejednokrotnie ukrywał się po jakichś jaskiniach, nawet po grobowcach swojego ojca. Właśnie nie dlatego, że był tchórzem, ale dlatego, że jego śmierć przyniosłaby mniej pożytku niżeli jego życie. O tym także mówi święty Paweł w drugim liście do Koryntian, właśnie mówiąc o tym, że my musimy znosić na swoim ciele znamienia przynależności do Chrystusa. Te wszystkie znamiona to są wszystkie kary, które musieliśmy wycierpieć dla Pana Jezusa, to są wszystkie te obelgi i inne tego typu rzeczy i nieprzyjemności, które musimy znosić od ludzi żyjących tym światem i dla tego świata. Ponieważ życie dla świata, czy w ogóle, jak to komentuje święty Jakub, przyjaźń z tym światem jest nieprzyjaźnią z Bogiem. Dlatego również święty Atanazy Wielki miał powiedzieć: jeżeli cały świat ma za swojego wroga Chrystusa, to ja jestem wrogiem całego świata. Dlatego musimy w bezkompromisowy sposób iść i głosić przede wszystkim naszym życiem, przykładem, słowem, prawdziwość katolickiej religii, opartej oczywiście na dogmatach, opartej na źródle wiary pochodzącym z tradycji. Nie możemy jej zaprzeczać, bo tradycja jest natchniona przez Ducha Świętego, który sam jest nieomylnym Bogiem. Stąd także, jeżeli ktoś również, można powiedzieć, w kościele posoborowym wyciera sobie twarz jakąś tradycją, tradycją apostolską, to wiedzmy, że coś jest tutaj nie tak, bo tradycja apostolska nie może sobie przeczyć jako źródło naszej wiary, bo inaczej byśmy musieli stwierdzić, że Pan Bóg nie jest Bogiem, bo nie jest idealny. Natomiast idealny był przykład wiary świętego Atanazego, do którego można także odnieść słowa świętego Pawła, który mówi, że on na swoim ciele nosi znamię przynależności do Chrystusa. Jeżeli zaś żyć w ciele, to bardziej konieczne ze względu na was. I dokładnie tą samą zasadę uznawał święty Atanazy, kiedy uciekał przed prześladowaniami heretyków, aby potem wrócić i zanieść światło wiary do swojego kościoła, któremu pozostał wierny w Aleksandrii. Warto jeszcze tutaj skonkludować dzisiejszą Ewangelią, która mówi nam na sam koniec słowami Pana Jezusa: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się i tego, który i duszę, i ciało może wrzucić do piekła. Mamy przede wszystkim bać się Pana Boga, to znaczy bać się obrazić Pana Boga, bo wielkim wstydem dla nas powinno być wstydzenie się prawdy katolickiej we współczesnym świecie. O takich osobach Pan nasz Jezus Chrystus miał powiedzieć: ktokolwiek się zawstydzi mnie przed tym plemieniem przewrotnym i cudzołożnym, tego i ja zawstydzę się przed moim Ojcem, którym jest w niebie. Przede wszystkim Bogu mamy się podobać i nie ludziom, ponieważ również kiedy ludziom będziemy się podobać, kiedy oni będą nas wychwalać, zastanowiłbym się, co robimy nie tak. Ponieważ wtedy stajemy się fałszywymi prorokami. Wtedy, jakby to powiedział apostoł Paweł, nie okazalibyśmy się świadkami Boga. Natomiast jeżeli jesteśmy prawdziwymi świadkami naszego Pana Jezusa Chrystusa, będziemy głosem sprzeciwu wobec tego świata, będziemy głosem prawdy, a tą prawdą jest nasz Pan Jezus Chrystus, którego musimy głosić, którego musimy przede wszystkim roznosić przykładem naszego życia i wiernością świętej tradycji, która jest w szczególny sposób dzisiaj atakowana przez jawnych heretyków bądź tych ukrytych, co gorsza, w strukturach Kościoła. Dlatego musimy pozostać wierni źródłom naszej wiary, Pismu Świętemu, świętej tradycji, ale być wiernym to znaczy praktykować ją swoim własnym życiem.
Pozostańmy zatem niezachwiani przy wierności Kościołowi Świętemu, nie dajmy się z niego wyprowadzić, bo to jest główny plan masonów, ale bójmy się obrazić Pana Boga. Bójmy się tych, którzy głoszą herezję, bo herezja jest najgorszym jadem, który zabija duszę, ale nie bójmy się tracić naszego życia w imię obrony jedynej katolickiej prawdy i wiary, która jako jedyna prowadzi do zbawienia.